Witam Was bardzo serdecznie i bardzo spontanicznie, wszyscy moi słuchacze i oglądacze. Przychodzę z takim międzyzajęciowym, szybciutkim czytaniem przesłań dla Was z okazji dzisiejszego nowiu, bo jest to bardzo mocny, bardzo wyjątkowy nów, nów księżyca w raku, ale jest też mocno podkreślona, zaznaczona energia Lilith. Ja z astrologią mam tyle wspólnego, co jedynie to, co usłyszę od innych specjalistów, profesjonalistów w tej dziedzinie. Także zachęcam Was do zgłębienia i zdobycia więcej informacji na temat tych konstelacji, które teraz mamy na niebie z innych źródeł. Ze swojego szczerego serca mogę na pewno polecić Wam Moonset Astrology, Wenusowe Sprawy czy Agatę Pitułę. Wszystkich znajdziecie na Facebooku, wszystkie te osoby, wszystkie trzy fenomenalnie opisują po prostu te wszystkie gwiezdno-planetarno-księżycowo-księżycowe energie i układy. Z tego jedynie, co ja posłuchałam mądrych głów, mogę Wam w takim dużym uproszczeniu powiedzieć, że to jest nów, w którym na pierwszy plan wysuwa się przede wszystkim zmiana ideałów i taki wgląd w swój cień to raz. I to jest czas, ten nów, że jeżeli już wejrzycie w ten cień, zobaczycie go, no to teraz, dzisiaj trzeba podjąć decyzję, co z tym cieniem zrobić. To jest też czas, gdzie intuicja będzie nas prowadzić właśnie do naszej wewnętrznej prawdy, do naszych wewnętrznych pokładów tego, co stanowi kwintesencję nas samych. Nie to, co jest pozorne, nie to, co zostało w międzyczasie gdzieś w ciągu życia przyswojone, co zostało nałożone na nas. Całą naszą wewnętrzną prawdę możecie teraz z dużo większą łatwością zobaczyć, uświadomić sobie i podjąć decyzję, co z tym zrobić. Lilith jest reprezentacją bycia sobą bez wstydu, bez poczucia winy, bez lęku, a w związku z tym, jak to pięknie ktoś dzisiaj powiedział właśnie na YouTubie, bez grzechu, bo jest zgodna ze swoim najgłębszym jestestwem, ze swoim głosem duszy, ze swoją prawdą serca, więc cokolwiek, jakkolwiek by ktoś tego nie ocenił, ona jest sobą bez grzechu w tym. Jest autentyczna. To jest też powrót do takiej łączności właśnie z tym, co jest naszym rdzeniem, ale też ze wszystkimi korzeniami, rodowymi aspektami, przodkami i wszystkie te właśnie rodzinne, pokoleniowe kwestie tutaj wychodzą też na prowadzenie. Generalnie czas, kiedy macie doskonałą możliwość na wyzwolenie się spod wszystkiego tego, co jest fałszywym ideałem, fałszywym autorytetem, co zostało nam narzucone, co jest pozorną wolnością.
Zmiana spektakularna tego właśnie naszego rdzenia. Takie obudzenie się do sięgania po swoje w niezależny, autentyczny i własny sposób. Nie tak, jakby ktoś chciał, nie tak, jak się tego oczekuje, nie tak, jak jest korzystniej, tak, jak ja chcę. Taka prawdziwa wersja siebie może się właśnie teraz fantastycznie uruchomić. I mam dla Was jeszcze w ramach ogłoszeń parafialnych informację, że założyłam profil na stronie Buy Coffee To. To jest stronka, gdzie możecie sobie wejść, link będzie w opisie tego filmu. Możecie sobie wejść i możecie tam kliknąć wsparcie dla mojego kanału poprzez takie jakby symboliczne postawienie mi kawy. Tam są różne kawy do wyboru. Co z tego macie, co z tego mam ja? No ja mam z tego przede wszystkim niesamowite poczucie radości, docenienia oraz środki, które mogę przeznaczyć na kupno nowych talii kart, z których mogę Wam robić czytania, ale też na kupno minerałów, kamieni szlachetnych, które tu widzicie w szkatułce i z których wykonuję taką oto dla Was biżuterię. Nie tylko po prostu ozdobną, bardzo często jest ona z jakimś tam intencjonalnym znaczeniem, dopasowana do znaków zodiaku. Często jest też po prostu runicznym lub archanielskim talizmanem. Także tutaj Wam przybliżę, żebyście sobie mogli zobaczyć. Można taką biżuterię u mnie zamawiać poprzez maila. Kontakt macie również w opisie filmu. Uwielbiam to robić, wkładam w to całą swoją pozytywną wibrację. Zawsze ją oczyszczam jeszcze przed wysłaniem i zawsze z taką intencjonalną biżuterią dla Was robię na koniec medytację z tą intencją, okadzam ją, także jest naprawdę tutaj konkretna porcja energii włożona. Ok, myślę, że to chyba wszystko z ogłoszeń. Także będę naprawdę mega, mega pozytywnie zaskoczona, jeśli się okaże, że ktoś mi zechce kawę postawić i coś z tego fajnego wyjdzie i dla Was, i dla mnie. Skoro mamy nów księżyca, więc będziemy wyciągać karty z talii Queen Moon Oracle, Queen of the Moon Oracle, przepraszam. I z racji tego, że jest po pierwsze milion stopni, ja bardzo źle znoszę upały i po prostu tutaj płynę najchętniej, bym, nie wiem, owinęła się jakimś zamrożonym bandażem w lodową mumię. Więc z racji tego oraz z racji tego, że w ciągu dnia z uwagi obowiązków domowych oraz opieki nad Mają Mam naprawdę bardzo mało przestrzeni takiego wolnego czasu, więc będzie to króciutkie czytanie po jednej karcie dla każdego znaku zodiaku oraz tutaj czekają też afirmacje. Każdemu wylosuję afirmację na dzisiejszy nów, z którą możecie oczywiście pracować nie tylko dzisiaj, ale ona dzisiaj może się pięknie, że tak powiem, odpalić z taką piękną, spektakularną iskrą. A propos odpalenia, jeszcze dokładnie czeka dzisiaj nowiowy rytuał do odpalenia. Także jeszcze trzeba przygotować przestrzeń ołtarzową, magiczną, archanielską. Byłoby cudownie, <laughs> jakby dało się zatrzymać czas. Gdzieś tam pewnie się da. Ale okej, nie marudzimy, nie narzekamy. Cieszę się, że udało mi się tą chwilkę wykroić. Karty myślę, że są dobrze potasowane. Jeszcze je poprzekładam. No i okej, i zaczynamy barankiem. Zaczniemy sobie po kolei. Tu jest karta dla baranka i dla baranka, dla baranków, dla baranki wylosujemy jakąś afirmację. Największy dylemat mam z tym, że one są po obu stronach karteczek i w sumie powinnam sobie ustalić chyba, czy z wierzchu, czy od spodu będę czytać, więc dobra, bierzemy tą i od spodu. Tą i od spodu i zobaczymy, co tutaj będzie. Baran. Postanawiam kochać siebie i radować się sobą. Postanawiam kochać siebie i radować się sobą. Fantastyczny pomysł dla ciebie, baranie. Także jeśli jest jakiś baran, jakieś baranki, które mają problem z miłością własną, z miłością do samego siebie, bo być może ktoś właśnie wgrał im jakieś fałszywe przekonanie na ich temat, no to najwyższa pora pomedytować sobie z tą afirmacją. Wyobraź sobie siebie w najwspanialszej swojej wersji. Wyobraź sobie, jak się po prostu przytulasz i wyślij do przestrzeni serca sobie tą miłość. Na pewno też znajdziesz, jeżeli poszukasz na YouTubie albo w moich, albo po prostu ogólnie na YouTubie, na pewno znajdziesz medytację, która ci to ułatwi, albo po prostu jakąś taką, może nie tyle medytację, co właśnie taki trans lub muzę. Też jest przecież mnóstwo muzyki na YouTubie o określonych częstotliwościach na określony temat, więc możecie sobie posłuchać i po prostu wieczorem przy usypianiu faszerować się takim dobrem. A co Wam mówi wyrocznia księżycowa? Tutaj macie męskość, męskość, mężność. I to jest karta, która mówi, że to jest teraz czas, taki moment, kiedy Trzeba zrobić krok do przodu i porządzić, tak? Wziąć sprawy w swoje ręce. Możesz mieć więcej siły niż sobie myślisz, niż to sobie wyobrażasz. To jest czas na to, <clears throat> przepraszam, aby też zacząć zdobywać więcej nauki, może zacząć się czegoś uczyć, może zapisać się na jakiś kurs albo zdobyć jakieś nowe umiejętności. Idealnym byłoby też dla Was na ten moment, aby zaoferować, zaproponować swoje wsparcie, swoją ochronę, swoją pomoc dla kogoś, kto jest słabszy niż Wy. Bo taki krok pomoże Wam jakby zwiększyć poczucie tej własnej mocy, witalności, zdrowia i tej mężności. I uświadomi Wam, że nawet jeżeli czujecie się słabi, nawet jeżeli czujecie się niewystarczająco jacyś, to zobaczycie, że jest ktoś, kto ma bardziej, gorzej i pomagając mu, robicie dobry uczynek, pomagacie tej osobie, a jednocześnie wzmagacie ten poziom samozadowolenia i tej samoakceptacji do siebie i miłości do siebie. Przekuj tą mężność na pozytywne zachowania, na pozytywne działania, na pozytywne cechy. Możesz też zadać sobie pytanie, czy jesteś teraz w swojej mocy? Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co jest twoją wyjątkowością, co jest twoją unikatowością? I wspierającym dla Was będzie też z minerałów czarny opal. Jeżeli macie, możecie sobie go nosić przy sobie, możecie sobie po prostu na niego patrzeć, znaleźć jakieś piękne jego zdjęcia w internecie. Czarny opal, pokochanie samego siebie i uświadomienie sobie, że macie więcej mocy niż Wam by się mogło wydawać. I tutaj bardzo fajnie właśnie może też to wszystko kotwiczyć. Pomoc komuś, wsparcie kogoś, kto jest słabszy, w cudzysłowie mniejszy w sile niż Wy. Ok, dziękuję Wam, drogie barany. I przechodzimy do następnego znaku, czyli do byka. I kochane byki, to będzie dla Was karta. Totalny spontan, widzę, że już mam totalny chaos. Każdą kartę będę pewnie inaczej tasować, inaczej wyciągać. Do góry nogami.
Bycie sobą jest zawsze bezpieczne. Dokładnie tak, moi kochani, ponieważ wydaje nam się czasem, że właśnie nie możemy być sobą, bo inni będą to oceniać, mogą się z nas śmiać, mogą nas zaszufladkować i wtedy wdzieramy jakieś maski, stajemy się tacy, jak wydaje nam się, że powinniśmy być, albo jak widzimy, że inni chcieliby, żebyśmy byli. Tylko to nie jest bezpieczne, ponieważ cały czas musimy mieć tą czujkę, tak? Cały czas musimy się pilnować, kontrolować, żeby przez przypadek nie wypsnęło nam się to bycie sobą autentycznym. No i co wtedy, jak ono się wypsnie? Co wtedy, gdy ludzie zobaczą tą różnicę między tymi waszymi dwiema wersjami? Więc bycie sobą zawsze jest bezpieczne. Może nie zawsze jest miłe, nie zawsze jest dobrze odbierane, nie zawsze mamy z tego korzyści, ale jest zawsze bezpieczne. A co jak co, byki są też znakiem, dla którego bezpieczeństwo i to poczucie właśnie bezpieczeństwa i takiej spokojności jest bardzo ważne. Także dla Was, byki, przede wszystkim motyw przewodni, bądźcie sobą, autentycznymi sobą. I to pięknie się komponuje właśnie z tą energią i z przesłaniem tego nowiu. A jaką macie tutaj kartę? Obfitość. Jest przepiękna, bardzo, bardzo lubię tą kartę. I już zaglądam do książeczki. Boże, dawno bardzo nie czytałam tej talii. Mam nadzieję, że poradzę sobie, bo nie jest polskojęzyczna. A wyszłam też, że tak powiem, z potrzeby i konieczności używania innych języków od dłuższego czasu, ale okej, ogarniamy, jedziemy. Obfitość. Poddaj się tej przygodzie. Poddaj się tym energiom czasu obfitości, bo jeśli się dobrze rozejrzysz, zobaczysz, że to cię otacza. Dookoła ciebie wszędzie jest jakaś obfitość. Możliwości, sprzyjające okoliczności, zrządzenia losu, dobrzy ludzie. Wszystko jest wszędzie. Tylko musisz się na to otworzyć i musisz też odpowiedzieć na to, tak? Na tą obfitość, która cię otacza. Bo wszystkiego jest wystarczająco we wszechświecie dla każdego. Vadim Zeland pięknie o tym pisał, że tak naprawdę wszechświat jest jak olbrzymi hipermarket i wszystko jest na tych półkach, tylko po prostu trzeba iść, podejść do konkretnego regału i sobie to wybrać, znaleźć to. Nie chodzić tylko w jednej alejce, tak? I zastanawiać się, o Boże, nie ma tego, co chcę, to wezmę to, co jest. Nie, trzeba przejść, że tak powiem, przez wszystkie możliwości, pozaglądać we wszystkie możliwe miejsca i znaleźć, bo jest dla wszystkich wszystkiego w wystarczającej obfitości.
Afirmacją dla Was jest: jestem obfitością, jestem otoczona, otoczony wspaniałymi możliwościami, okazjami, sprzyjającymi momentami, sytuacjami, zrządzeniami losu. Czyli jestem pełna obfitości i wszystko mi sprzyja, tak? Cały wszechświat sprzyja mi. Także rozejrzyjcie się i takie wyzwanie może dla Was, byczki, żeby trochę Was uruchomić, bo tak mało komentarzy się pojawia, a ja tak się cieszę, jak ktoś napisze jakikolwiek komentarz, więc może napiszcie, jaką obfitość zauważyliście dzisiaj wokół siebie. Coś może, na co w ogóle nie zwracaliście uwagi, a dzisiaj właśnie zobaczyliście, że o kurczę, to cały czas jest wokół mnie, a niektórzy na przykład tego nie mają, a ja to mam. Napiszcie proszę, jaką obfitość dzisiaj wszechświat pozwolił Wam zobaczyć. I do usłyszenia następnym razem. I przechodzimy do bliźniąt. Bliźnięta, bliźnięta. No. Bliźnięta będą stąd. I bliźnięta sobie weźmiemy te jakieś długie. Bezpieczne jest dostrzegać nowe idee i doświadczać nowych dróg. Jestem otwarta, otwarty na przyjmowanie dobra. I tu macie kartę z numerem 25 Resistance. I już sobie sprawdzamy, co pisze w książeczce. I to jest opór na coś lub odporność. I tutaj autorka Talii ma dla Was taką informację, abyście zaznajomili się z tym, jak taki opór manifestuje się w Waszym życiu dla Ciebie. Czy na przykład przez prokrastynację lub jakiś rodzaj strachu, unikanie czegoś, czy przez na przykład stanie w miejscu, a może z klapkami na oczach pędzenie do przodu, żeby nie zauważać rzeczy, do których macie opór. Trzeba przyjrzeć się tej oporowości w Was.
I to też ładnie rezonuje z tą waszą afirmacją, gdzie jest bezpiecznie dostrzegać nowe idee i doświadczać nowych dróg. Jestem otwarta na przyjmowanie dobra, bo jeżeli dostrzeżecie te miejsca, to będzie jakaś forma nowej idei, tak? I doświadczenie nowej drogi. I możecie na nią wejść w pełnym przekonaniu, że przyniesie to dla was tylko i wyłącznie coś dobrego, bo zawsze tak naprawdę wszystko, co nam się przydarza, na finał prowadzi nas do czegoś dobrego. Czegoś, co nas rozwija, czegoś, co sprawia, że jesteśmy lepszą wersją siebie. Afirmacją dla Was taką jeszcze właśnie z talii tej księżycowej jest: płynę przez opór i mam go pod kontrolą. Więc to nie jest tak, że musicie bardzo się skupić na tym, żeby pozbyć się całego oporu ze swojego życia i ze swoich zachowań, ze swoich reakcji. Nie. Zauważcie go i miejcie go na oku. Wiedzcie, że jest. A w momencie, kiedy odpali się sytuacja, jakiś trigger, który by go uruchomił, to wtedy przejmujecie kontrolę. Możecie mu powiedzieć, o nie, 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 nie. Ja teraz dostrzegłam nowe idee, doświadczam nowych dróg, tym razem nie oddam ci pałeczki, chociażby tyle, tak? Więc to jest przesłanie dla Was i wyzwanie na ten nów. I również Was proszę, drogie bliźnięta, tak jak przed chwilą poprzednie znaki, napiszcie w komentarzu, czy zauważyliście jakiś taki opór, który do tej pory brał nad Wami kontrolę i czy udało Wam się nad nim zapanować. Bardzo chętnie poczytam Wasze spostrzeżenia, Wasze doświadczenia w tym temacie. I przechodzimy sobie do raka, w którym to właśnie dzisiejszy nów. Ciekawa jestem, jak Wy, raki, to odczuwacie. Czy jest jakoś inaczej? I raki. Tu są raki. Jestem niezwykła, jedyna w swoim rodzaju, jak wszyscy. Muszę Was na chwilkę przeprosić, bo dzwoni mi telefon, muszę go odebrać, bo to jest bardzo ważny telefon. Przepraszam Was wszystkich.